Hej, witajcie. Ruszyłem właśnie z Soliska niebieskim szlakiem na skiturach pod górę. Właściwie to niosę sprzęt, bo już jest na tyle mało śniegu, że nie da się tutaj iść po prostu. Dwa tygodnie to praktycznie zebrało cały śnieg. No i tak, przypiąłem już narty. Jakieś trzysta metrów szlaku trzeba było podejść z buta. Teraz już można iść z foki, ale generalnie to tego śniegu jest tak jak na lekarstwo, jak to się mówi. dziesięć centymetrów. Dosłownie. Kamienie są widoczne, ale mam nadzieję, że, że ta warstwa się utrzyma i będzie się dało iść cały czas do góry na fokach. Zobaczymy, jak to będzie wyżej. Są niestety takie fragmenty. Trzeba ściągnąć narty. Tak, tu. Ale dalej znów można wchodzić. No i kolejny fragment. Niestety sam lód i kamienie.
O, tutaj mamy bardzo ładną perspektywę na Kopę Skrzyczeńską i Malinowską Skałę. Czyli właśnie w tamtym kierunku idę. No i idzie się w miarę dobrze. Po pokonaniu tych fragmentów bezśnieżnych teraz już jest spoko. Bo warstwa śniegu jest na tyle duża, że idę bez przeszkód. I zobaczymy, jak będzie tam u góry na przełęczy, bo tam często jest wywiane. Może być ta warstwa jeszcze mniejsza. No ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie się dało dalej foczyć. Idę sobie właśnie w kierunku Malinowskiej Skały. Minąłem już siodło pod Malinowem i całkiem przyjemnie się idzie. Jak widzicie, pogoda dzisiaj jest przepiękna. Błękit nieba, prawie zero chmur.
Myślę, że temperatura w okolicach zera tutaj u góry. Także bardzo przyjemnie się idzie. W porównaniu z tym, co było dwa tygodnie temu, no to dzisiaj pogoda jest bajeczka. I tutaj śniegu też jest wystarczająco. Także nie trzeba ściągać fok. Myślę, że tak będzie aż do samej skały Malinowskiej. A potem zobaczymy jak dalej. Tak wygląda ten szlak w stronę Malinowskiej. Jak widzicie, są takie miejsca, gdzie nie ma śniegu, ale można je spokojnie ominąć bokiem. Także nie ma problemu. Słuchajcie, dotarłem na skałę Malinowską. Widoki przepiękne dzisiaj. Ruszam dalej. Kilka osób właśnie tam jest, robi sobie zdjęcia. Ja ruszam dalej w stronę Małego Skrzycznego.
Zbliżam się powoli do Małego Skrzycznego. Także pora na raport. A więc szlak niebieski z Soliska. Da radę podejść na fokach, ale pierwsze trzysta metrów musicie butować. Potem jeszcze kilka razy krótszy fragment ściągnąć narty. No a potem to już idziecie bez problemu aż na sam szczyt Małego Skrzycznego, z tym, że tutaj już pod samym Małym Skrzycznym już też pojawiają się przetarcia, więc z czasem pewnie będzie się robić gorzej, jeśli temperatury się utrzymają na plusie, ale póki co da się jeszcze w Beskidach iść na skitury. No oczywiście zjazd trasą narciarską, wiadomo, inaczej nie da rady. Ale pozdrawiam, zachęcam Was i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!